Gibbs i Opał. Billboard się nazywa, okej, zobaczmy. Ja pierdolę. No nie powiecie, <laughs> że to nie brzmi podobnie. Wjazd? Nie wiem, czemu mi się z tym skojarzył akurat, ale dobra, i dalej. Kto by pomyślał, że pianino potrafi brzmieć podobnie między jednym a drugim?
Nie sprzedałem twarzy, chociaż mogłem za bańkę i reklamować kredyt na twoje nowe mieszkanie. Muza na pierwszym planie, zdobi mnie tylko talent.
Okej.
Nie potrzeba diamentów, jak mogę świecić przykładem. Poznałem dobrze branżę, gram dzisiaj w pierwszym składzie.
Ej, to jest teraz interesujące, bo Gibbs stał się tak duży na muzycznej scenie, że powoli przechodzi w tą erę, gdzie może robić jakieś małe braga, coraz, coraz więcej, jakby o wiele więcej przeżyć ma z jakby samej branży, przez to, co osiągnął, żeby móc trochę shit-talkować, trochę agresywnie gdzieś polecieć tam na wersach. To raczej nie styl Gibbsa, nie? Ale jestem ciekawy, jak to się rozwinie w jego przypadku, w jego karierze, jeżeli chodzi właśnie o pisanie.
Przykładem poznałem dobrze branżę, gram dzisiaj w pierwszym składzie, ale nie znajdziesz tam, gdzie się bawią znane twarze.
Jeżeli chodzi o tekst.
Nie szukam żadnych dram, chyba że do tego bass. Aktualnie nie jestem taki jak wy, bo nie chciałem, hej, G I B B S. Zapamiętaj moją ksywę, to zawsze miało być tylko jakoś synonimem. Nie wiem, co to marketing, ale wiem, co dla mnie kiczem. Muzyka dla idei wymyśliła moje życie. Ze sztuki się zrodziłem i dla sztuki mogę umrzeć.
Okej.
Byle nie na łańcuchu, byle korpo jako dureń. Powiedz mi, co poczułeś, a nie ile to kosztuje. Czy kupię twój szacunek za moich porażek sumę, hej.
Ale jeżeli chodzi o teksty, to sprogresował Gibbs mimo wszystko, nie? Na początku te jego pierwsze, wiadomo, że on się pojawiał bardziej w refrenach, ale też te jego pierwsze albumy, tak mam wrażenie, że nie mówię, że nie było to o niczym, ale były bardziej takie uniwersalne, ogólne, tutaj już tak bardziej z in your face. Nie wiem, czy dobrze się wyraziłem.
Dobrze się wyraziłeś.
Dziękuję.
Porażek sumę, hej.
Dorastałem tam, gdzie razem ze mną wyrósł grzyb na ścianie, więc nie szukaj nas na ściankach, galach, salonach, dywanie. Na tej samej ścianie w domu mamy powiesimy diament, choć to dalej tylko sposób dla nas, żeby żyć normalnie.
Szukaj nas tam, gdzie codzienność. Nie chcę świecić blaskiem gwiazd.
Jak tanie reklamówki w drogich torbach, od boiska po billboard, ale nigdy na billboardach.
Tylko tak mogę być wolny. Nie chcę zostać taki sam.
Jak drogie ego typy, tania forma, już zdążyłem się poznać i więcej ich nie chcę poznać.
Szukaj nas.
Gibbs robi beat?
Nigdy na, ale nigdy na billboardach.
Pewnie ta.
Osiedle kłamie, że nie możesz się dostać, a na brak chęci do życia zażywa mnie dosyt marzeń.
Jonathan i Gibbs! Kurwa, mocne duo. Pozdro, Johnny.
Od zawsze powtarzam, że to tylko i aż forsa, bo bez złamanego grosza było stać nas na odwagę.
Wierzyć, że przejmiemy branżę naszym stadem, choć w kieszeni poza biedą stary odrapany sadżem. Meblościanka na niej denon, pokochałem muzę zwierzy, na której korpo wybudowało Babel. Bloki płaczą, mam to pod skórą jak grawer, chociaż nie ma to znaczenia dla nich, dla nas hip-hop matters.
Nice.
Nawet jeśli jutro miałoby nie nadejść, zostanę z tobą do końca na ten ostatni kawałek, ej.
Wpisałem sobie kody do gry, słychać w radiach, a brzmi to bardziej prawdziwie niż wy. Zanim zaczęło mi kapać, utopiliśmy łzy. Opał Gibbs, nowa saga, zanim nastanie świt. Szukaj nas, tam gdzie codzienność. Nie chcę świecić blaskiem gwiazd.
Jak tanie reklamówki w drogich torbach, od boiska po billboard, ale nigdy na billboard.
W sensie, no taka mocno gipsowa nuta, nie? No można było się spodziewać, ale fajne, fajne, fajny motyw. To jest pierwsza piosenka, gdzie rzeczywiście zauważyłem progres w pisaniu u Gibbsa.
Tylko tak mogę być wolny. Nie chcę zostać taki sam.
Siema, kurczaty.
Jak drogie ego typy, tania forma, już zdążyłem się poznać i więcej ich nie chcę poznać.
Szukaj nas.
Co to jest za instrument, kurwa, w tej drugiej części refrenu? To jest jakiś syntezator?
Ale nigdy
Czekaj, nie mogę tego rozgryźć. Co to jest? To tu, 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 jakby trochę jakby skraczowanie, ale
na billboardach. Ale nigdy na billboardach.
Każdy ma swoją cenę, kiedy goni za milionem.
Jeśli odetniesz metkę, wszystko kosztuje podobnie.
Tutaj wartości są złote i na tym się robi golda.
Choć to tylko paradygmat, dla nas to jebany dogmat.
fajna nuta. <clears throat> Nanox pisze, no mocno gipsowo nuta, zgadzam się, ale tekstowo imo przez ostatni czas cały czas o tym samym nawika i dla mnie osobiście to już nuda trochę. <clears throat> W sensie rozumiem, czemu tak piszesz, nie zgodzę się z tym, że... W sensie inaczej, bo w sumie nie mam się z czym nie zgadzać, bo niczego takiego nie napisałeś, z czym się mógłbym nie zgodzić. <laughs> Ale widziałem dużo opinii ludzi, którzy pisali, tego Gibbsa nie da się słuchać, 30 raz to samo. Ja uważam, że jeżeli robisz jakiś gatunek muzyczny, masz swój styl, którym czujesz się dobrze i robisz po prostu wiele nut w podobnym stylu, to jakby jeżeli dopóki jest popyt, znaczy nawet jeżeli nie ma popytu, jeżeli ty się czujesz w tym dobrze, to kurwa rób nawet 80 takich samych piosenek. Ale rzeczywiście też zobaczyłbym trochę więcej eksperymentacji ze strony Gibbsa. Chciałbym go zobaczyć na trochę jakimś trochę innym stylu, może trochę innym gatunku muzycznym, może trochę właśnie bardziej taka rapowa nawijka od Gibbsa. Chciałbym zobaczyć, jakby się w tym odnalazł, szczególnie, że no też jakby nie patrzeć, pochodzi trochę z tego świata, tylko od strony produkcyjnej, wiadomo. <clears throat> Fajne.